No cześć, witam wszystkich. Taką pogodę dzisiaj mamy, ładną. A wybrałem się do lasu na grzybobranie. Na razie tylko niestety jedna kania. Tak ona sobie to wygląda. Średniej wielkości, znaleziona tam na łące przed lasem. Tak to wygląda. No nic. Będę szedł gdzieś w tym kierunku i zobaczymy, co nam wyskoczy. Jak coś, to oczywiście się odezwę. Do następnego. No i mam drugą kanię, taką mniejszą. Tak ona wygląda. Tutaj znaleziona, korzeń oczywiście wykręcony. No nic. Taka też się przyda. Słabiutko z tymi grzybami. Na razie dwie kanie. A kręcę się tutaj po okolicy, może akurat coś jeszcze się uda uzbierać. Nie mówię tylko, że kanie, ale ogólnie może coś będzie. Ale mówię, no tak przechodziłem trochę lasu, to świeci pustkami niestety. No dobra, no nic. Do następnego. No i kolejna taka niezbyt duża kania. No nie ma tak, mówię, za bardzo tych grzybów. Tutaj korzeń. No. Tak ona wygląda. Tu jest kolejna, ale jest za mała chyba, żeby ją zrywać. Ale pokażę tylko. Tak wygląda. Powinna być troszeczkę większa, żeby można było ją zerwać. Chyba ją zostawię. No i co, rozejrzę się tutaj dookoła, może coś jeszcze uświadczymy. Jakby co, to do następnego. Teraz. No i tu mamy kolejną kanię. Tak ona wygląda. No. No niestety tylko te kanie chyba. Dzisiaj. Jeszcze coś tutaj widzę w tym krzaczku, ale to jest malutka. O, tutaj. No nic, chyba ją naruszyłem już. Niestety. Takiej średniej wielkości to można śmiało wziąć. Tak ona wygląda. Tutaj jeszcze miałem dwie takie mniejsze, to zostawiam. Nie biorę, no bo są za małe i ta, co pokazywałem wcześniej. Dobra. Jakby coś, do następnego. No i tutaj miałem kolejną taką kanię. Lekko połamany korzeń, ale no taka podstarzała niestety.
Same dzisiaj kanie. No i to chyba byłoby na tyle dzisiaj, bo już pomału zaczynam wychodzić z lasu. A tak się rozglądam, to nic nie widzę nigdzie. No cóż. Dobra. Także zabieram ją jak coś. Na korzeniu była połamana. Myślałem, że ktoś ją ułamał, ale nie. No dobra. Jakby coś jeszcze było, to się odezwę. Jak nie, to zrobię takie krótkie podsumowanie. Kolejna. Tym razem większa. Taka nawet dość ładna. No. No tylko jedna, co prawda. Ale zawsze coś tutaj. Już tych kań trochę dzisiaj będzie. No nic. Idę w tym kierunku, szykuję się powoli do wyjścia z lasu. No dobra. Jakby coś jeszcze było, to się odezwę. Na razie. Takie krótkie podsumowanie. Jesteśmy na takim wzgórzu, jakby nazwa Starzec. Wzgórza Dębowe. Przypomnę. Jakby ktoś nie wiedział. Dolny Śląsk. No. Trzy takie większe kanie i trzy mniejsze. No tylko tyle udało mi się uzbierać. Niestety. Tak bywa, no cóż. Dobra. To dzięki za oglądanie. Lajki, suby jak można, to też bardzo bym prosił. No i dobra. Do następnego filmiku.